Dzień dobry! Wita się z Wami babcia Danusia w kolejnych poczytankach z legendami. A ten głos, który słyszycie, to kruk. Tak brzmi kruk. Otóż kruk to czarny, większy od wróbla ptak. Cały jest taki lśniąco czarny, zawsze jest gotowy do obrony i do walki. To są sprytne i wierne ptaki, a nawet są czułe. Co po, z, z tymi ptakami łączy się, moje drogie dzieci, legenda o Poznaniu. Miasto Poznań. Miasto w Polsce, którego nazwa pochodzi od słowa poznać się, zobaczyć, spotkać. W mieście tym dawno temu była wysoka wieża ratuszowa lub inaczej ratusz, czyli taki budynek z wysoką wieżą, gdzie na szczycie, czyli na samej górze, pełnił wartę, to znaczy obserwował uważnie okolice strażnik trębacz Przemko. Gdyby się na przykład paliło lub nieprzyjaciel z wojskami chciał napaść na miasto, wtedy trąbił, ostrzegał. Trębacz ten miał synka o imieniu Boluś. A co się stało w Poznaniu dawno temu i co mają z tym wspólnego kruki? Posłuchajcie legendy. Król Królów. Legenda z książeczki Legendy Polskie od Tatr do Bałtyku. Król Królów. Pamiętacie legendę o tym, jak to bracia Lech, Czech i Rus szukali nowych ziem? Pierwszy osiedlił się na północy, drugi na południu, a trzeci na wschodzie. Po latach wszyscy trzej wybrali się na łowy, czyli na polowanie. Każdy zapędził się za zwierzyną w dalekie strony. W samym sercu dzikiej puszczy natknęli się na siebie i mało brakowało, by dobyli oręża, czyli miecza. Na szczęście poznali się i na pamiątkę tego wydarzenia wznieśli gród, który nazwali Poznaniem. Mijały lata. Z czasem osada zmieniła się w piękne i zasobne miasto.
którego chlubą był stojący na rynku okazały ratusz. Z wieży owego ratusza widać było doskonale całą okolicę. Widok ten najczęściej cieszył oczy trębacza, który we dnie i w nocy czuwał nad bezpieczeństwem miasta. Niechby tylko coś niepokojącego zauważył, zaraz trąbił na alarm, stawiając wszystkich na równe nogi. Trudna to była służba, ale zaszczytna. I mały Bolko z dumą patrzył na swego ojca, który ją sprawował. Gdy dorosnę, marzył chłopiec, też będę trębaczem. Pewnego dnia udało mu się uprosić tatę, aby zabrał go ze sobą na wieżę. Jeszcze nigdy nie był tak wysoko. Przechodzący w dole ludzie przypominali mu małe czarne mrówki, <laughs> krzątające się wokół mrowiska. Czekaj, Boluś, rzekł ojciec, otworzymy okienko, bo coś gorąco się zrobiło. Ledwie usiedli przy stole i sięgnęli po uszykowane im przez matkę śniadanie, jakiś czarny kształt runął im prosto pod nogi. Bolko aż a krzyknął z przerażenia. Nie bój się, synku, uspokoił go szybko tato. To tylko kruk. Zobacz, ma przestrzelone skrzydło. Chłopiec, z trudem opanowując drżenie, pochylił się nad zranionym ptakiem. Kruk chciał się podnieść, ale widać złamane skrzydło zabolało go mocno, bo bezsilnie opadł na podłogę. Cały tydzień chłopiec czule opiekował się krukiem. Starannie obmył go z zakrzepłej krwi, delikatnie opatrzył ranę, a w starym koszyku wymoszczonym sianem urządził mu wygodne gniazdo. Kruk szybko dochodził do siebie i coraz częściej dreptał za Bolkiem. Chłopiec czuł, że zbliża się chwila rozstania. Pewnej nocy chłopca obudziło lekkie dziobnięcie w rękę. A, chcesz odlecieć, prawda? Domyślił się, patrząc na kruka. Cicho skrzypnęło otwierane na oścież okno. Ptak przysiadł na parapecie, rozłożył skrzydła i nagle w pokoju zrobiło się jasno jak w dzień, a przed oniemiałym ze zdumienia Bolkiem stał karzełek w purpurowym płaszczu i złotej koronie na głowie.
Nie lękaj się, rzekł przyjaźnie, jestem królem kruków, któremu ocaliłeś życie. Oto złota trąbka. Jeśli będziesz w potrzebie, zagraj na niej na cztery strony świata, a wtedy ja przybędę ci z pomocą. Mijały lata. Bolko wyrósł na dzielnego młodzieńca i właśnie sposobił się do objęcia po ojcu zaszczytnej służby trębacza. O, nie będzie ci łatwo, synku, martwił się stary Przemko. Czasy niepewne idą. Nieprzyjacielskie wojska przekroczyły granice. Lada chwila mogą uderzyć na Poznań. Przewidywania Przemka sprawdziły się. Sprawdziły się co do joty. Oblężone miasto broniło się wytrwale. Niestety wróg był dużo silniejszy. Walczący w pierwszym szeregu Bolko widział, jak jego towarzysze padają jeden po drugim. Nie damy rady, jęknął z rozpaczą. Nagle przypomniał sobie o złotej trąbce. Przecież jest w potrzebie i to jakiej! Co tchu popędził na wieżę i zagrał na cztery strony świata. Jeszcze nie przebrzmiały ostatnie dźwięki hejnału, gdy słońce przesłoniła ogromna czarna chmura. Walczący mimo woli zadarli głowy. To kruki! Krzyknął ktoś. Miliony kruków! Ptaki nadlatywały ze wszystkich stron. Było ich coraz więcej. Nagle, jak na komendę, runęły w dół, wprost na nieprzyjacielskie szeregi. Najeźdźcom zdawało się, że niebo spadło im na głowy. Potężne skrzydła wytrącały im z rąk miecze, twarde dzioby waliły gdzie popadło. Widać, żołnierze uznali, że sam szatan ruszył przeciwko nim, bo porzuciwszy broń, umykali w popłochu, ścigani przez dzielne ptaki. Bolko patrzył na to wszystko ze swojej wieży i nie posiadał się ze szczęścia. Dzięki ci, królu kruków, powtarzał uszczęśliwiony. Nieprędko te psubraty znowu zagrożą Poznaniowi. Z dołu dochodziły radosne okrzyki. Ludzie rzucali się sobie w objęcia, śmiali się i płakali na przemian. Wszędzie szukano Bolka. Już wszyscy wiedzieli, że to on ocalił miasto. Z wdzięczności obrano go wójtem Poznania, a na pamiątkę triumfu nad nieprzyjacielskimi wojskami postanowiono co godzinę grać z wieży hejnał, który owego pamiętnego dnia sprowadził krucze wojska na pomoc.
To tyle legenda, drogie dzieci, a jak chcecie więcej, musicie jechać do Poznania. Może kogoś ciekawego poznacie lub spotkacie, kto wie. A tymczasem pa!